Ćwiczenie trzecie, strona siedemdziesiąta druga. Przerysuj poniższą tabelę do zeszytu i ją uzupełnij. No mamy tabelę, tak, mamy uzupełnić tabelę. O co tutaj chodzi? No mamy jakieś warunki, mamy jakieś nazwy zbioru, oznaczenie i wykresy. Wykresy nazywane ilustracją graficzną tutaj. No już tak napisaliśmy, niech będzie. No i teraz przedział otwarty od A do nieskończoności. To jaki to będzie warunek? No wszystkie x większe od A. No i większe od A są od otwartego A w prawo. Dalej mamy przedział lewostronnie domknięty. To znaczy, że jest od domkniętego A do nieskończoności, czyli x jest większy lub równy A, a to oznacza, że mamy zamalowane kółko A, no i jak większy to wszystko, co na prawo. Dalej mamy x mniejszy równy b. Mniejszy równy b oznacza, że to jest wszystko od minus nieskończoności do tego b, ale domkniętego. Co to oznacza? To oznacza, że przedział jest prawostronnie domknięty. Prawostronnie domknięty. No i teraz tak. I ostatni wiersz. Od minus nieskończoności do b. Od minus nieskończoności do b to jest przedział otwarty. Teraz jeżeli jest do b, to znaczy, że x jest mniejszy od b. No i mniejszy od b oznacza, że to jest wszystko aż do jakiegoś otwartego b. Czyli otwarte kółko przy b i wszystko, co jest na lewo.